Dzień dobry, dzień dobry moi mili twardziele i ludzie z Tytanu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest cyfra 29, a to, co widzicie na czole, to pot, ponieważ aplikacja, z której korzystam, zegarek Garmina, między innymi w jednej z zakładek jest coś takiego jak gotowość treningowa, która jest wyrażana w cyfrach od 0 do 100, pokazywała mi dzisiaj cyfrę 1. Nie znaczy to, że to jest najwyżej, to znaczy, że to jest najniżej moja gotowość treningowa. No ale gdybym miał patrzeć na cyfry i samopoczucie, bo samopoczucie też było trefne, dwie ostatnie noce słabo pospane, no to by ten challenge nie trwał i równie dobrze mógłbym pierwszego dnia powiedzieć: kończymy, bo nie ma sensu walczyć z samym sobą i nic sobie udowadniać. O fizjonomii, krótko mówiąc, chciałbym dzisiaj powiedzieć tematem odcinka, żeby była fizjonomia, bo każdy z nas ma takie same ciało, oprócz tego, że różnimy się płcią, to mamy dwie ręce i dwie nogi i jesteśmy stworzeni do ruchu. I teraz każdy z nas może chodzić i może też biegać. Możemy robić różne rzeczy swoimi rękoma i nogami, ale jeżeli chodzi o bieganie, to wspominałem już ostatnio o stawach, ale w skład naszego na przykład stawu skokowego, kolanowego wchodzą nie tylko stawy chrząstki, wchodzą ścięgna, wchodzą więzadła. I moi mili, gdy zaczynamy się ruszać, to to wszystko razem zaczyna współpracować. Zaczyna się wzmacniać. Nasz ruch jest stabilniejszy, nasze ciało jest bardziej gibkie i co więcej, rośnie nasza wydolność tlenowa. Możemy przyswoić coraz więcej tlenu. Lepiej dotleniamy nasz organizm, lepiej się czujemy, lepiej znosimy stres dnia codziennego, lepiej znosimy wysiłek. Ja przez 29 dni tego challenge'u zniosłem ten wysiłek, mimo że aplikacja dzisiaj pokazuje 1, zniosłem to na 1001%. Moi mili, jutro już zmiana klimatu, ostatni dzień biegania w Egipcie. Już mam dosyć, za ciepło. Wolę wrócić do niestabilnej wrocławskiej, polskiej pogody. Pozdrawiam Was, moi mili. Bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście, i dbajcie o siebie.